Dzień dobry, witajcie. Właśnie wybieram się na spotkanie z braćmi Rodzeń, lekarzami i youtuberami. Spotkanie odbywa się 23 sierpnia o godzinie 18 w hotelu Vienna House Easy, SI, czyli z angielskiego na polski łatwy dom łatwy. Hotel mieści się na Sokolskiej 24. Udaję się autobusem i będę relacjonował w krótkich lub dłuższych filmach, które będę nagrywał w trakcie tego spotkania, z racji, że mój smartfon po prostu ma system zabezpieczenia przed przegrzaniem. To będzie krótkie spotkanie, 2 godziny. Ja spróbuję jak najwięcej materiału nagrać i Wam zaprezentować po prostu w krótkich, tak jak mówię, filmach lub dłuższych. Zobaczę, jak mi się to uda zmontować. Będę montował po prostu rano albo na wieczór, w nocy, ze względu na to, żeby mi się nie przegrzał smartfon, na którym nagrywam, HTC U11. Na razie mnie niestety nie stać na inny sprzęt. Korzystam z tego, co mam i po prostu się cieszę, że mam ten sprzęt, że mogę po prostu używać, nagrywać i przekazywać różne sprawy, różne sytuacje, nagrywać różne filmy na moim kanale na YouTube. Także do zobaczenia. Ja właśnie wychodzę i za niedługo wracam ze spotkania z braćmi Rodzeń, lekarze, youtuberzy. To by było na tyle na ten moment. Dziękuję. Witam Was. Właśnie wróciłem i będę się zabierał do zmontowania.
Krótkiego takiego filmu wprowadzającego w całość spotkania z Braćmi Rodzeń. Ten filmik krótki niejako będzie zapowiedzią następnych filmów z tego spotkania. Dziękuję na ten moment. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.